Dzień dobry, moi drodzy. Witajcie w kolejnym dniu z życia pośrednika w Alanyi. Luty, no powiedzmy, że zima się kończy, ale tak jest rzeźko dosyć, bo jest rano, bodajże 9:30 czy coś koło tego. Dzisiaj znajduję się na osiedlu Kavi Dreams. Osiedle oddane w 2023 roku. Osiedle, które rzeczywiście, jeżeli chodzi o teren rekreacyjny, co zobaczycie za chwilę na przebitkach, ma się czym pochwalić. Osiedle budowane przez jednego, powiedzmy, z lepszych deweloperów. Lepszych w tym sensie, że jakość oddanych mieszkań, jakość tego terenu rekreacyjnego jest ciut lepsza niż to, co, no dobra, trochę ich obraziłam, jest lepsza, nie ciut, ale jest lepsza niż to, co prezentuje się generalnie na rynku. O tym już wcześniej sobie mówiliśmy wielokrotnie, że standardy na tureckim rynku nieruchomościowym są bardzo rozbieżne. Czyli mamy takie budownictwo w cudzysłowie typowo pod Turków, nie obrażając nikogo, chociaż to też się dzieli, bo też mamy taką mieszkaniówkę właśnie powiedzmy tańszą i mieszkaniówkę dla tubylców droższą, tak? Ale tu ewidentnie akurat ten deweloper myślę, że buduje głównie pod obcokrajowców, przynajmniej tak było do tej pory. Dzisiaj pokażę Wam mieszkanie, które jest na sprzedaż. Pokażę Wam mieszkanie, które jest jakby przykładem, dlatego że te mieszkanie to jest tak troszeczkę jak kopiuj wklej, tak? Czyli kuchnia, którą tutaj widzicie, podłoga, którą widzicie, wykończenie tego wszystkiego, co za chwilkę będę Wam pokazywała, to jest standard w całym osiedlu. Natomiast ja pokażę Wam dokładnie, jak to wygląda tutaj.
Aha, zanim przejdziemy do szczegółów, czekaj, czekaj, czekaj. Dzień dobry, panie Szukru.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Szukru jak zwykle mi pomaga i działa, słuchajcie, tutaj wymierza, rozrysowuje, bo mimo tego, że to jest budynek od dewelopera, my przejmując takie mieszkanie już od inwestora, sprawdzamy sobie wszystkie szczegóły, więc stąd właśnie bierze się to, że Szukru najpierw robi sobie odręczny plan mieszkania, a potem laserem wymierza wszystko, żeby nie było jakiejś dezinformacji, co ile ma metrów. No dobrze, to Szukru zostawimy w spokoju, a ja się skupię na szczegółach. Często słyszycie o tym, że w Turcji kupując mieszkanie, kupujecie je w stanie pod klucz, że nie ma tutaj tak na dobrą sprawę stanu deweloperskiego. Ich stan deweloperski, turecki stan deweloperski to jest stan pod klucz. I co to oznacza? To oznacza właśnie to, że macie zrobione ściany, tak? Macie przygotowane, chcecie oczywiście tapetę, to sobie dajecie tapetę, ale generalnie jest wybiałkowane, wymalowane i gotowe do wejścia. Macie zrobione podłogi, najczęściej jest to płytka ceramiczna. Kiedyś często dawano marmur, natomiast w tym momencie już najpopularniejsze rozwiązanie to płytka ceramiczna, tudzież panel, rzadko parkiet, najczęściej panel podłogowy w takich częściach jak sypialnie i salon, natomiast aneks kuchenny najczęściej ma płytkę i łazienka i przedpokój. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda, powiedzmy, że standardowa zabudowa kuchenna. Proszę bardzo, wiadomo, że to będzie różniło się jakością. Przed chwileczką Wam powiedziałam, że ten deweloper, który tutaj akurat robił, jest gdzieś tam troszeczkę lepszy, używa trochę lepszych materiałów i to widać. Ja to widzę już po frontach szafek kuchennych, po tym jak one wyglądają, tak, nie są, przede wszystkim nie są klejone, tylko są malowane ciśnieniowo. Nie wiem, jak to się tak ładnie po polsku teraz nazywa, ale tak powiedzmy, że się zrozumiemy. To jest jedna rzecz. Blat jest granitowy i ściana pomiędzy szafkami a blatem to płytka ceramiczna. Tak to wygląda. Najczęściej jest już wycinana dziura na, jak to się mówi ładnie po polsku, płytę. Na płytę kuchenną. Tutaj najbardziej popularne są płyty elektryczne. Chociaż ja akurat mam gazową, to też jest możliwe. No z gazową jest taki problem, że wtedy, dopóki nie mamy gazu ziemnego, a jeszcze nie mamy, to wtedy tutaj pod szafką kuchenną, w której teraz jest grajdołek, coś tutaj jest pozostawiane, to tam wtedy po prostu musi się wygospodarować miejsce na butlę gazową, tak? No ale to wtedy wiadomo, kosza na śmieci już tam spokojnie nie dacie i ten kosz musi już znajdować się w innym miejscu, bo tu macie zostawioną wnękę na zmywarkę, natomiast tu jest wnęka na piekarnik.
Tutaj się prosi jakaś wyspa, tak? Bo to przejście, zobaczcie, płytki 120 i spokojnie da się tutaj wygospodarować tak to miejsce, czy tak je zagospodarować, żeby tutaj, gdzie mamy telewizor, tak była jakaś szafeczka, naprzeciwko, żeby była sofa, a tu spokojnie przy kuchni, żeby zrobić wyspę albo przynajmniej półwysep, tak żeby ten blat roboczy był większy, bo zobaczcie, tego blatu jest stosunkowo mało, dlatego że no, przyjrzyjcie się, mamy zlew, tak, tu odrobineczkę to jest raptem, myślę, że 20 centymetrów, potem mamy kuchenkę i znowu odrobineczkę, czyli tak na dobrą sprawę zostajemy bez blatu roboczego. Dlatego ja tutaj zdecydowanie bym sugerowała właśnie wyspę. Ja oczywiście tak, słuchajcie, żebyśmy mieli jasność, pokazuję to mieszkanie, dlatego że inwestor, który je zakupił, chce je sprzedać, tak? Jest w kapitalnym osiedlu, to bez dwóch zdań. Jest mnóstwo osiedli, buduje się, mnóstwo budowało się, mnóstwo nadal się zresztą buduje, mimo tego, że jak dobrze wiecie, tendencje rynkowe, wszystkie zawirowania, to wszystko, co było spowodowane przez pandemię, przez wojnę na Ukrainie, ten olbrzymi popyt w krótkim czasie, skok cen, no po prostu wariactwo totalne, to mimo tego, tak jakby, okej, jest to troszkę takie zmrożone, powiedzmy, deweloperzy, duzi deweloperzy wstrzymują się z kolejnymi projektami na zasadzie, że poczekajmy, jaka będzie sytuacja, to wtedy będziemy budowali. Ja to oczywiście w międzyczasie, żeby nie zanudzać Was, tylko moim gadaniem pokazuję, co jest naokoło, w jakim standardzie. Tak, do łazienki może za chwileczkę wrócimy. No w każdym bądź razie, już się troszeczkę zgubiłam, tak zaczęłam gadać, gadać, gadać i przeszłam na te kwestie cenowe. Dobra, robimy mały reset. Ja potem sobie przejrzę, co ja tam mówiłam, to jakoś to postaram się zmontować, mam nadzieję. Dobra, skupiam się dalej, żeby nie odchodzić za daleko, nie skakać po tematach na kwestiach technicznych mieszkania. Aha, wiem, przypomniało mi się, słuchajcie, zaczęłam mówić o tym standardzie, że oczywiście tak teraz ja jako pośrednik, który chce to sprzedać, będzie Wam zachwalał. I okej, ja się skupię na zachwalaniu fajnych rzeczy, ale nie odmówię sobie pokazania Wam rzeczy, które gdzieś tam, no może są szczegółami malutkimi, ale są i które w Turcji są standardem. Standardem w tym sensie, że są robione, nie wiem, może przez to, że na szybko właśnie, może przez to, że takie, nie wiem, że to ma być właśnie oddane jak najszybciej. I tutaj na przykład taki malutki szczególik typu mamy rurę do wywietrznika, do pochłaniacza. No ale zobaczcie, mebel jest tak wycięty, że tej rury widzimy tylko ćwiartkę. Wiem, że te aluminiowe rury, nakładki są elastyczne, ale tam już będzie utrudnione i już na przykład ja będę sugerowała tutaj komuś, kto to kupi, żeby po prostu jakąś listwą wierzchnią warstwę zasłonić, taką listwą w kolorze tych mebli, żeby potem ten pochłaniacz mógł być normalnie podłączony do tej rury, tak? To jest taki mały szczególik. No, powiem Wam, że tu akurat dużo rzeczy się nie dopatrzyłam. Tu akurat to, co widzicie, to są przygotowane instalacje pod klimatyzatory. Szukru biega, mierzy dalej, sprawdza. Oświetlenie kupujemy sami. Oświetlenie punktowe, tak jak widzicie, już tutaj jest w tym stanie deweloperskim, w stanie pod klucz. Tutaj do poprawki są, do podmalowania przy suficie, przy lampkach, pewne poprawki trzeba dokonać. Rolety to też standardowo. Mamy zrobione puszki pod rolety zewnętrzne, natomiast same rolety, przyjrzyjmy się, tu akurat są w cenie, co jest rzadkością i one są elektryczne. Teraz Wam nie pokażę, bo nie ma prądu. O, tutaj mamy, zobaczcie, może z tej strony przejdę, będziecie widzieli, o, wystaje kawałek rolety. Natomiast nie jest to standardem. Standardem jest to, że deweloper robi tylko puszki, natomiast my rolety zamawiamy sobie potem sami. Oczywiście w takim kolorze, w takim standardzie jak wspólnota mieszkaniowa, czy jak zarządca wspólnoty określi, bo nie możemy sobie sami montować tego, co chcemy, jak chcemy. Musi to ładnie wszystko komponować się z całością osiedla. Ok. Czy czegoś w salonie jeszcze nie dopatrzyłam? To mieszkanie było już sprzątane przez dewelopera. To pierwsze takie sprzątanie, wiecie, z gruzu i tak dalej. Co oznacza oczywiście, że należy tutaj wpuścić sprzątaczki, żeby zrobiły tak zwane detaylı, czyli szczegółowe sprzątanie, detaylı temizlik, bo na pewno resztki farby, silikonu i takie rzeczy, resztki taśm, to jest tutaj, to się znajdzie wszędzie. Tutaj jeszcze Wam pokażę, jak akurat rozwiązali w przedpokoju. To jest taka tak, szafeczka, tutaj będzie pralka, tak. Myślę, że no teraz nie wiem akurat jaką ma szerokość ta szafka, nie mam przy sobie, chociaż nie, Szukru ma metr, ale już go nie będę męczyć. Można by było ją zabudować tak, żeby nie było jej tak słychać, ale tutaj tak czy siak jest opcja takiej zabudowy, można by było zrobić po prostu front szafeczki tak, żeby pralka nie była widoczna i żeby było trochę ciszej.
Tutaj mamy zabudowany panel rozdzielczy, tak, z bezpiecznikami. Tam się też trochę, słuchajcie, bym przyczepiła, ale to jest też szczegół. Przed chwilą próbowałam, znaczy sprawdzałam, czy jest światło tutaj i powiem Wam, że jest dość wysoko, więc ja 1,50 m parę musiałam sobie tam powspinać się i bezpieczniki są tak zamontowane, że trzeba je czymś tam podważyć, są po prostu za nisko opuszczone. Więc tu jest kwestia poproszenia, żeby, jeżeli jest możliwość, żeby to podwyższyli, bo jak nie, no to nie będzie łatwo ich włączać i wyłączać. Dobra, zamykamy szafeczkę, Szukru robi zdjęcia w łazience, kolay gelsin, a my idziemy zobaczyć sypialnię. W sypialni standard, tutaj za bardzo nie ma się na czym roztkliwiać, bo macie, o, to jest plus, ok, macie duże okno, tak, nie małe, tylko duże okno, więc sporo tego światła Wam wejdzie. Zobaczmy. Na pewno olbrzymim plusem jest to, że zobaczcie, nie mamy przed sobą stricte bloku. Ten blok jest bardziej po prawej stronie, więc nam tak nie przeszkadza. Natomiast mamy ewidentnie otwartą przestrzeń, nawet trochę widoku na góry, więc to jest, myślę, fajne. No teraz wiadomo, luty, basen zimowy, czy basen otwarty jeszcze nie działa, w zimie te baseny są, woda jest spuszczana z tych basenów, więc jest to tak, tak to wygląda. Ja będę starała się pokazać Wam na zdjęciach przebitki z etapu, kiedy funkcjonowało to latem, tak żebyście mogli zobaczyć. Standardowo, naprawdę standardowo sypialnie wyglądają bardzo, bardzo podobnie, czyli miejsce na łóżko, szafę, jakąś ewentualnie komódkę, telewizor naprzeciwko łóżka, z czym ja się śmieję, że walczymy, bo za dużo telewizora, kochani, oglądamy, wszyscy w sensie, ja nie, ale generalnie społeczeństwo, tak? No ale nie, dobra, chcecie mieć telewizor, to proszę bardzo, jest miejsce na podłączenie. Tutaj znowu instalacja do klimatyzatora. Co mi się podoba? Podobają mi się jasne kolory, do których wszystko można będzie dopasować, więc tutaj to mieszkanie będzie łatwo urządzić. Nie wiem, czy pamiętacie film z niedawna, jak urządzaliśmy mieszkanie, więc wyobraźcie sobie, jakby to tutaj fajnie też wszystko wyglądało. I jeszcze wrócę do łazienki. Pamiętajcie, że tak, nie mamy światła, więc nie jest mi łatwo Wam wszystko tutaj pokazać. I tego światła na takich nowych budynkach nie będzie, dopóki nowy właściciel nie podpisze umowy na abonament, no to tak, ze świeczką, że tak powiem, ale nie, no coś tam widzicie. Zobaczcie, kochani, bardzo popularne, duże otwory na wentylację. Duże, zobaczcie, jak to działa, to jest takie coś, tak, chcesz mieć otwarte, tam jest siatka w środku, zimą, gdy mocno wieje, możesz zamknąć.
Możesz lekko otworzyć, nic tam nie wejdzie, bo jest siatka w środku taka zabezpieczająca. Widzicie tą siateczkę? Nie, no trochę jej nie widać, ale powiedzmy, o, tak to wygląda. Proszę bardzo, kabina prysznicowa, deszczownica. Tutaj akurat, zobaczcie, pokażę Wam, o, system otwierania taki harmonijkowy. Taka harmonijka. No na małej przestrzeni jest w miarę to rozwiązane, tak żeby było w miarę praktycznie. Po to ta harmonijka, żeby można było wejść do tego prysznica. Popatrzcie, on jest ustawiony w kącie, więc to przejście między szafką nie jest duże. Trochę mnie zadziwił ten odpływ zrobiony w ten sposób. Generalnie odpływ zawsze jest robiony centralnie pod kranem, a tu jest tak troszeczkę z boku. No ale architekt miał jakiś tam swój pomysł na to. Tu, o, tutaj zobaczycie rzecz, do której, słuchajcie, widzicie mnie podwójnie. Nie, no po prostu ktoś, kto się za mną stęsknił, to ma teraz po prostu, a nie w podwójnej wersji. Kochani, to, do czego się przyczepiam i to, co jest częste, Turcy uwielbiają silikony. Jak zobaczycie, tutaj trzeba to wszystko wyciąć, wyrównać, tak, bo no widać, że jest po prostu osadzone, nawet nie jest chyba silikon, tylko taki klej specjalny do umywalek, tak, bo to silikon by tego nie przytrzymał, ale ten klej jest w nadmiarze i on nie został usunięty, więc podejrzewam, że to trzeba będzie ciąć jakoś tak, żeby te fale Dunaju tutaj wyrównać. Ok, zobaczmy, czy to nam działa normalnie. Tak, słuchajcie, bardzo często się zdarza, że krany są tak zamontowane, że wahadło, czy jak to się tam nazywa, rączka od otwierania, jest po prostu blokowana przez ściankę, tak? Ale tutaj nie, tutaj jest ok, w porządku. No i co? Lustro. Widzę, że lustro jest podświetlane, bo jest do tego miejsce, natomiast oczywiście nie ma światła, więc nie pokażę Wam, że jest podświetlone. Czego mi tu brakuje? Brakuje mi jakiejś półki u góry, żeby można było kosmetyki układać, więc pewnie trzeba będzie coś kombinować naokoło, robić jakieś półeczki, no bo tutaj, o, tutaj to w ogóle, co oni tu wykombinowali? No tu jest kombinacja, kochani, bo zamontowali ogrzewacz przepływowy i fajnie, super, że jest nie na wierzchu, na ścianie, tylko pod zlewem. Natomiast tu ewidentnie coś mi się pomyliło. To znaczy, zobaczcie, szafka jest wycięta na dole, a przecież według mnie by Nie musiałam. Aha, nie, wiem, okej. Oni poszli na łatwiznę i zamiast wyciąć jedną małą dziurkę do węża odpływowego od pralki, który pamiętacie, że jest tutaj po prawej stronie, to <clears throat> wycięli cały kawałek. No ale nic, tam trzeba po prostu będzie to przysztukować, nałożyć na to jakiś kawał płyty, żeby można było korzystać z tego, no bo zobaczcie, jak mamy mało miejsca na górze, tak, żeby rzeczy poukładać, no to tutaj by się przydało coś zrobić. No i rzecz, która często Was zadziwia, dlaczego w Turcji nie ma syfonów, tylko jest rura wygięta w kształcie litery S. Tak to się tu robi. Syfony są rzadkością. Ta rura wygięta w kształcie litery S spełnia funkcję syfonu. No i kto chce syfon, musi sobie zamontować sam. I tyle by to było na temat łazienki. Czy jest coś, o czym zapomniałam? Drzwi Wam często pokazuję, ale też wrócę do drzwi, że akurat jakkolwiek się można przyczepiać, jestem cała skórzona, jakkolwiek by się można było przyczepiać do standardów wykończeniówki, krzywizny, nadmiaru silikonu i tak dalej, to słuchajcie, do drzwi się nigdzie nie możecie przyczepić, bo wszędzie drzwi są antywłamaniowe i wszędzie są naprawdę dobrej jakości. Tutaj są firmy Kale. Standardem też są domofony, wideodomofony. Poczekajcie, skoro nie ma prądu, tu jest jeszcze żelatynka, to jej nie ściągamy. Nie, ale jak dalej jeszcze nie działa, bo nie ma prądu, okej. O nie, działa, popatrzcie, czyli jak to jest? Nie ma prądu, ale jednak wideodomofon jest na czymś osobnym w takim razie. To się pobawmy. Zobaczmy, co ja jestem w stanie tutaj... Aha, tak się pobawiłam, że wyszłam z trybu wideo. No i tyle. Aha, to trzeba przyciskać parę razy, wtedy się widzi różne opcje. No dobrze, w porządku, to już wiemy, że wideodomofon działa. Co jeszcze? Myślę, że w mieszkaniu to tyle. Powiem Wam w ten sposób, tutaj na tym osiedlu, tak jak już wcześniej wspomniałam, mamy kilka mieszkań od inwestora w dwóch budynkach. Mamy jeszcze mieszkania od dewelopera również. Oczywiście te od inwestora będą trochę tańsze, no bo na tym właśnie zarabia inwestor, tak, że kupuje na etapie dziury w ziemi, kupuje, zwłaszcza jeżeli kupuje kilka, więc kupuje je po niższej cenie, a potem sprzedaje z zyskiem. Czekał 2 lata, wziął ryzyko na siebie, tak? Wziął to ryzyko, że coś może pójść nie tak, że mogą się spóźnić, że to, że tamto i dzięki temu teraz może zarobić. Także zobaczycie sobie, ja podepnę pod tym wideo linki do tych wszystkich ofert, tak żebyście mogli dokładnie zobaczyć te wymierzone metry, żebyście mogli obejrzeć wszystkie szczegóły dotyczące części rekreacyjnych.
No i co? Mam nadzieję, że jeżeli szukacie mieszkania w Turcji, tutaj akurat w dzielnicy otwartej, aczkolwiek wartość tych nieruchomości konkretnych nie podchodzi pod 200 tysięcy dolarów w księdze wieczystej, w związku z tym tutaj przy kupowaniu tej nieruchomości kupujecie ją czysto w celach inwestycyjnych typu kupuję teraz, wykorzystuję sobie przez na przykład 5 czy 10 lat tyle, ile mam ochotę przyjeżdżać sobie tutaj, czy moja rodzina na urlopy, a potem po prostu sprzedaję, tak? I cokolwiek by Wam ktokolwiek nie mówił, nawet jeżeli teraz jest moment, bo jest, kiedy rynek jest przymrożony, kiedy ceny spadły, kiedy to jest rynek dla kupującego, nie dla sprzedającego. Pamiętajcie, że rynek nieruchomości działa zawsze bezwzględnie, od lokalizacji tak samo, czyli jest czas hossy, jest czas bessy i w tym momencie to jest jakiś etap, który przejdzie po prostu prędzej czy później, w zależności od sytuacji geopolitycznej, w zależności od tego, co się będzie działo naokoło. A ja widzę, że od lat 70. cały czas jest tendencja zwyżkowa. I patrząc właśnie długoterminowo, patrząc na to, jak działa, jak się zachowuje rynek nieruchomości, w taki sposób też zachowuje się inwestor, czyli nie patrzy krótkoterminowo, a jeśli krótkoterminowo, to wtedy wchodzi we flipy, kupuje to, co jest tańsze od ceny rynkowej, podrasowuje i sprzedaje. Tak? Natomiast jeżeli kupujemy off-plan, czy kupujemy takie gotowe od dewelopera, ale jeszcze nieużywane mieszkania, to wtedy nastawiamy się na coś, co, znaczy na taką inwestycję, która trwa dłużej niż 5 lat. Ale kupujecie coś, co jest gotowe, gdzie nie może Was już wiele zaskoczyć, dlatego że wszystkie minusy widać, wszystkie plusy widać i wtedy decyzja należy do Was. Pozdrawiam serdecznie, życzę Wam udanego tygodnia. Mam nadzieję, że do usłyszenia i do zobaczenia w Alanyi.